Cześć, z strony Adam i dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z gry Brawl Stars. I dzisiaj będziemy otwierać wszystkie skrzynki, które zbierałem na wszystkich kontach. Więc jak myślicie, że te dwie skrzynki to będą jedynie na odcinku, to się mylicie. My tutaj bez żadnego przedłużenia będziemy zaczynać. Jest ze mną mój brat.
Siema.
Także my już zaczynamy otwieranie. 30 monet, 5 do Colta oraz 6 do Nity. I ostatnia skrzynka tutaj. To jest 20 monet, 7 do Penny oraz 10 do Bulla. Także możemy szybko tutaj tylko... No dobra. Ja teraz będę się cofał na kolejne konto, więc widzimy się za chwilę. I cześć, my się widzimy już po krótkiej przerwie, także tutaj tylko będziemy tylko nie przeszkadzać. Okej. Oj, oj, oj. Dobrze, 7 skrzynek mamy, więc zaczynamy. 23 monety, 4 do Barleya oraz 7 do pana P. Kolejno 12 monet, 10 do Tika oraz 10 do Rosy. Przyłączę się. 19 monet, 5 do Pam oraz 6 do Piper. 4 skrzynki. 30 monet, 4 do Rosy oraz 10 do Rico. Dużo mam punktów mocy w ogóle z tego Rico. 30 monet, 7 do Jessie oraz 10 do Emz. 19 monet, 5 do Emz oraz 7 do Brocka i ostatnia skrzyneczka. Oczywiście ostatnia zawsze laguje. Jest 50 monet, 4 do Bibi oraz 8 do Colta. To było drugie konto, a my się zaraz widzimy na trzecim. Cześć, my się widzimy na tym trzecim koncie. Mamy 4 skrzyneczki, więc zaczynamy. Jest 30 monet, 4 do Colta oraz 8 do Barleya. 18 monet, 8 do Shelly oraz 10 do Colta. Druga skrzyneczka, w sumie trzecia, 18 monet, 6 do Barleya oraz 7 do Shelly. I ostatnia skrzynka na tym koncie to jest Poco.
Poko!
Poco. Mamy nową postać. 2 na 4 rzadkie. Więc my się widzimy na chyba czwartym koncie, więc zaraz się widzimy, pa. Dobrze, jesteśmy na moim czwartym koncie, na Brawl Stars, więc tu mamy tylko jedną skrzynkę <laughs> niestety. Otwieramy i bum. 20 monet, 4 do Jackie oraz 15 do Bulla. Dobrze. A więc to by było na tyle z mojego odcinka. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Więc ja bym się z wami żegnał. Cześć!